Do wszystkich pseudofachowców. Nie róbcie takiej popeliny. Bo to jest naprawdę. Cała ta ścianka się ruszała, trzeba było ją porozkręcać. O tej hydroizolacji to ja już wspominałem, to już chyba nie trzeba. Te wszystkie rzeczy, no nie róbcie takich rzeczy, kurwa, jak chcecie takie coś zrobić albo nie wiecie, zadzwońcie po prostu do mnie. Albo napiszcie mi na maila, jak czegoś nie wiecie, jak, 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 jak powinno coś takiego zostać wykonane. To ja wam pomogę, kurwa, nawet wrzucę jakiś filmik gdzieś tam na maila, żebyście wiedzieli, jak to powinno być poprawnie wykonane. Co prawda nie mam jakichś tam studiów, ale jestem po szkole wykończeniowej. Eee, technik robót wykończeniowych. Coś tam wiem, no ale kurwa, nie róbcie takich rzeczy. Jak nie wiecie, to chociaż napiszcie do mnie jakieś zapytanie, z chęcią pomogę. Bez, bezodpłatnie. I w trybie pilnym. Nie przejmujcie się. Po prostu zadzwońcie. Lub napiszcie tego maila. Nie ma problemu.